Poznaj Emilię, kobietę wczesnych trzydziestych lat, której życie naznaczone jest głęboko zakorzenioną traumą. Incydent zagrażający życiu popycha ją na skraj, prowadząc do doświadczenia bliskiego śmierci, które daje jej głębokie wglądy. Co się dzieje, gdy życie wisi na włosku? Czy zasłona rzeczywistości cienkoje, ukazując prawdy, których nigdy się nie odważyliśmy wyobrazić? Gdy jej niezwykła podróż się rozwija, odkryjemy klucze do uwolnienia się od przeszłości, które mogą wstrząsnąć twoimi własnymi zmaganiami. Ale jakie głębokie wglądy czekały na nią na skraju istnienia? Przygotuj się na objawienia, które mogą zmienić wszystko. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja przeszłość jest niewybaczalnym łańcuchem? Doskonale znam to uczucie. Przez lata wędrowałem przez życie obciążony ciężarem traumy, jakbym był pod nieustannie wiszącą burzową chmurą. Były momenty, gdy słońce przebijało się przez ciemność, ale były to ulotne chwile, zagubione w burzy, która szalała w moim umyśle. Lęk przygryzał mnie jak nieustępliwe stworzenie, a strach stał się stałym towarzyszem, szeptając wątpliwości do mojego ucha i przypominając mi o każdej bolesnej pamięci, którą chciałem zapomnieć. Bez względu na to, jak bardzo starałem się uciec, emocjonalny niepokój wydawał się nie do pokonania. Jakbym był uwięziony w więzieniu, które sam zbudowałem, z murami stworzonymi z przeszłych doświadczeń, lęków i niepewności. Każdy dzień był jak bitwa, a pragnąłem wolności, ale często zapadałem w coraz głębszą rozpaczą. Migotliwa światłość nadziei zdawała się tak odległa jak gwiazda widoczna tylko we snach. Wciąż pamiętam chwilę rozpaczy, siedząc sam w swoim pokoju, tonąc w przytłaczających odczuciach niedoskonałości i bezsilności. Te ciemne myśli oplatały mnie jak łańcuchy, ciężkie i zimne. Szeptały, że nigdy nie będę wolny, że jestem skazany na życie w cieniu mojej przeszłości na zawsze. Tak więc pozostałem w tym cyklu, uwięziony pomiędzy pragnieniem uzdrowienia a przytłaczającym poczuciem klęski. To przerażające miejsce, w którym trzeba zmierzyć się z wspomnieniami, które odmawiają zniknięcia, skonfrontowany z uczuciami, które krzyczą o ciszę. Były noce, kiedy ledwo mogłem znaleźć sen, nawiedzany wizjami tego, co mogło być. Mój umysł targały zamęt i smutek, a im bardziej walczyłem z tym, tym mocniej chwytały mnie te łańcuchy. Ale nie mogłem się powstrzymać od pytań, czy kiedykolwiek znajdę upragnioną wolność. Gdy zaglądałem w przepaść, migający płomyczek możliwości gasł i pojawiał się na nowo, dręcząc mnie pytaniem, czy kiedykolwiek nadejdzie wybawienie. Czułem się, jakbym stał na skraju przepaści, niepewny tego, co leży poniżej. Nie zdawałem sobie sprawy, że katalizator zmian czekał tuż za zakrętem, gotowy, by zakłócić wzorce, które mnie więziły. W mgnieniu oka wszystko się zmieniło. Świat, jaki znałem, rozpadł się w oszałamiającym blasku metalu i chaosu, a ja znalazłem się w otchłani ciemności. Gdybym myślał, że rozumiem strach, nic nie mogło mnie przygotować na moment, kiedy moje ciało zgięło się na asfalcie.
Ale wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Przy szokującym uderzeniu poczułem, jak wznoszę się, już niezwiązany ze swoją ziemską formą. Unosząc się nad wrakiem, patrzyłem w dół na moje bezwładne ciało leżące tam i ogarnęło mnie przytłaczające uczucie spokoju. To tak, jakbym w końcu udało mi się uciec z objęć mojego bólu. Ciężar moich traum, ciężar moich trosk. Wszystko zniknęło w tej spokojnej chwili. Zwykły chaos myśli, który dręczył mnie wcześniej, ucichł. Nie byłem już więźniem swoich lęków i żali. Zamiast tego istniałem w przestrzeni, gdzie zmartwienia mnie nie dotykały, gdzie byłem całkowicie i bezwzględnie wolny. Widoki i dźwięki wokół mnie przemieniły się w czystą energię, z wibrującymi kolorami wirującymi w harmonii, dotykając mojej duszy w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewał. To było ekscytujące. Żywe barwy tańczyły jak radosna muzyka, elegancka symfonia powiązania, budząc w mnie dawno zarośnięte uczucie radości. Tutaj nie byłem tylko obserwatorem. Byłem częścią tej ogromnej, złożonej tkaniny istnienia. Moje serce wypełniło się miłością, która była bezgraniczna, owijając mnie wokół jak ciepły uścisk od dawno zagubionego przyjaciela. W tym eterycznym krajobrazie zaczynałem dostrzegać mądrość wszechświata płynącą przeze mnie. Jednocześnie zdałem sobie sprawę, że traumy, które przeszedłem, były jedynie przelotnymi cieniami rzuconymi na moją jaśniejszą istotę. Nie definiowały mnie, były jedynie doświadczeniami, które ukształtowały moją drogę. Ale co czekało na mnie poza tą ciemnością? Duma odkrywania wzywała, a ja wiedziałem, że stoję u progu głębokich objawień, które mogłyby zmienić nie tylko moją ścieżkę, ale ostatecznie moją samą duszę. W tej spokojnej przestrzeni zaczęły się rozwijać prawdy, owijając mnie jak ciepły uścisk. Unosząc się w głębiach tej eterycznej sfery, delikatny, ale potężny głos rezonował we mnie. Nie jesteś sam, powiedział, a ciężar tych słów przebił się przez izolację, którą nosiłem przez tak długi czas. W tej chwili poczułem przytłaczające poczucie połączenia ze wszystkim wokół mnie. Przypomnienie, że jestem tylko nitką w ogromnej tkaninie istnienia, splecioną z doświadczeniami i emocjami wszystkich żywych istot. Głos kontynuował, namawiając mnie do wybaczenia sobie i tym, którzy wyrządzili mi ból. Fala zrozumienia ogarnęła mnie, gdy zdałem sobie sprawę, jak mocno trzymałem się swoich krzywd, pozwalając im zakotwiczyć mnie w cyklu cierpienia. Skupiłem się tak bardzo na bólu, że przyćmił on miłość, która czekała, by zostać na nowo odkryta we mnie. Tutaj, w tym głębokim stanie, zobaczyłem twarze tych, których myślałem, że nie mogę wybaczyć. Moje serce bolało, by trzymać się przeszłości, a jednak przesłanie echo, namawiając mnie do uwolnienia tych więzów. Każde słowo było jak maść na moje rany. Głęboko rezonowało, bezpośrednio odnosiło się do mojego bólu.
Zobaczyłem wizję swojego życia, chwile wypełnione radością i smutkiem i zrozumiałem, że każde doświadczenie, niezależnie od tego jak ciemne, było częścią wielkiego planu mającego mnie poprowadzić do rozwoju. Walka z puszczeniem zaczęła zanikać, ustępując miejsca głębokiej empatii dla siebie i innych. Zrozumiałem, że przebaczenie nie oznaczało i akceptacji działań tych, którzy mnie zranili, ale uwolnienia mojego ducha z łańcuchów urazy. Głos otulił mnie współczuciem, a gdy poddałem się jego mądrości, poczułem, jak warstwy wewnętrznego konfliktu topnieją. Zastanawiałem się, czy ta wiadomość naprawdę mogłaby pokazać mi drogę do uzdrowienia. To pytanie wydawało się unosić w powietrzu, zapraszając mnie do odkrywania i zrozumienia transformacyjnej mocy przebaczenia w głębszy sposób. To nie była tylko lekcja. To było przebudzenie do podróży, której długo się bałem. W tej promiennej przestrzeni byłem delikatnie popychany w kierunku klarowności i odnowy, przypomnieniem, że miłość i uzdrowienie były zawsze w zasięgu, jeśli zdecyduję się je przyjąć. Nagle przed moimi oczami pojawiły się byty światła, rzucając blask, który przewyższał wszelkie ziemskie oświetlenie. Ich formy zdawały się tańczyć i lśnić, promieniując ciepłem, które otulało mnie jak łagodny uścisk. Czułem, jak ich miłość obejmuje moje serce, będąc kojącym balsamem dla bólu, który nosiłem tak długo. To nie była tylko wizja. To wydawało się niezwykle realne, jakby te istoty wyłoniły się z krainy poza moją, łącząc przepaść między moim cierpieniem a wieczną prawdą istnienia. Ich obecność była pocieszająca, ale i autorytatywna, ugruntowując mnie w sposób, który krytykował moje lęki i wątpliwości bez osądzania. Czułem, jakby mogli zobaczyć prosto przez traumy, które mnie dręczyły. Każda chwila rozpaczy, każde kłujące wspomnienie. W ich oczach nie byłem tylko zbiorem blizn, byłem duchem pragnącym światła. Przekazywali mi poczucie akceptacji i zrozumienia, jakby szeptali, że to w porządku czuć się zagubionym, że odbiegłem od swojego prawdziwego ja. Istota ich istnienia była afirmacją, że idę właściwą drogą, nawet wśród splątanej ciemności moich wspomnień. Gdy komunikowali się, ich przesłania połączyły się z głębokimi wglądami, które wcześniej otrzymałem, umacniając ich znaczenie w mojej drodze ku uzdrowieniu. Zrozumiałem, że każde objawienie było częścią większej tkaniny, utkanej z nitków nadziei i współczucia. Prowadzili mnie do rozpoznania, że moje cierpienie nie było tylko ciężarem, ale transformacyjnym katalizatorem, mostem do głębszego zrozumienia miłości i przebaczenia. W tamtej niebiańskiej chwili przejrzystość oświetliła mój umysł, odrzucając cienie niepewności. To tak, jakby otworzyli portale we mnie, ujawniając prawdy, które na zawsze zmienią moje postrzeganie bólu i uzdrowienia. Zrozumiałem, że te istoty były tutaj nie tylko po to, by mnie pocieszać w mojej wrażliwości, ale aby wzmocnić mnie w przezwyciężeniu narzuconych przez siebie łańcuchów strachu i traumy.
Ich przesłanie okazało się kluczowe w mojej podróży, na zawsze rezonując we mnie, zachęcając mnie do ucieleśnienia miłości, której tak desperacko szukałem. Powrót do ciała przypominał budzenie się z marzenia, chwilowy szok między dwoma światami, światem wypełnionym eterycznym pięknem, a moją obecną rzeczywistością, która była znacznie bardziej chaotyczna i złożona. Ale wnioski, które zdobyłem podczas mojego bliskiego doświadczenia śmierci, echo we mnie jak święty mantry. Nadszedł czas, aby zmierzyć się z tym, co niegdyś mnie więziło. Wkrótce zrozumiałem, że droga do uzdrowienia nie będzie prostą linią. Będzie się krzywić i skręcać, ujawniając lekcje ukryte w dyskomforcie. Szukałem terapii nie jako oznaki słabości, ale jako odważny krok w kierunku zrozumienia głębi mojej traumy. Mój terapeuta stał się kluczowym sojusznikiem w tej podróży, prowadzącym mnie do stawienia czoła cieniom, których długo unikałem. Za każdym razem, gdy otwierałem się na temat mojego bólu, czułem, jakbym zrzucał starą skórę, pozwalając promieniom światła przełamywać warstwy strachu. Medytacja stała się kolejnym ratunkiem. Na początku wydawała się obca, siedząc cicho z myślami, ale krok po kroku odkryłem wewnętrzne sanktuarium. Każda chwila spędzona w ciszy przynosiła klarowność i połączenie z opiekuńczą energią, którą doświadczyłem podczas mojego bliskiego doświadczenia śmierci. Nauczyłem się oddychać w dyskomforcie, zakotwiczając się w chwili, a nie dryfując z powrotem we wspomnienia, które otaczały mnie grozą. Afirmacje miłości i akceptacji zaczęły przepływać przez mnie, zastępując głęboko zakorzenione przekonania, że jestem niegodny lub złamany. Zanurzyłem się również w wspierające społeczności, każde spotkanie przesycone zrozumieniem i akceptacją. Tutaj nie byłem sam. Dzieląc się swoją historią z innymi, którzy przeszli podobny ból, stworzyliśmy więzi, które wzmocniły moją determinację. Razem utworzyliśmy tkaninę odporności, utkany z wątków wrażliwości i siły. Wspieraliśmy się nawzajem, przypominając sobie, że w porządku jest potknąć się i upaść, ale równie ważne jest, aby wstać ponownie. Każdy upadek to lekcja, każde powstanie to świadectwo naszej siły. Z każdym małym krokiem, który stawiałem, czułem, jak coraz bardziej oddalam się od ograniczeń mojej przeszłości. Nauczyłem się stawić czoła moim lękom prosto w oczy, czy to poprzez stawienie czoła trudnym sytuacjom, czy uznawanie niepewności, które długo ukrywałem. Stare wzorce, które niegdyś dyktowały moje życie, zaczęły się rozpadać, a gdy to się działo, światło zalewało miejsce, gdzie niegdyś czaiły się cienie. To była wolność jak żadna inna, a choć podróż trwała, czułem, że nie jestem już uwięziony. Jakie nowe wnioski poprowadzą mnie w następnych krokach? To pytanie wciąż tliło się w moim sercu, budząc ciekawość co do nieprzebytych terytoriów uzdrawiania i odkrywania siebie, które były przede mną.
Zmieniłem się w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałem. Doświadczenie, które niegdyś groziło przygaszeniem mojego ducha, zamiast tego rozpaliło we mnie nowy ogień. Każdy dzień stawał się nowym płótnem, malującym żywe smugi nadziei i możliwości tam, gdzie wcześniej panowała rozpacz. Moja droga ku uzdrowieniu nie była jedynie ścieżką do odzyskania zdrowia, stała się głęboką transformacją, która rozkwitła w nową siłę. Podczas gdy wędrowałem po tej nieznanej krainie, zrzuciłem warstwy strachu i lęku, które trzymały się mnie przez tak długi czas. Relacje, które pielęgnowałem, rozkwitały, karmione otwartością, o której nie miałem pojęcia, że potrafię ją okazać. Zacząłem prawdziwie doceniać piękno codziennych chwil, wspólny śmiech, wschód słońca, poczucie łagodnego wiatru. Wszystkie te drobne rzeczy, które kiedyś mnie omijały, teraz miały bogactwo, którego pragnąłem. Nawet odważyłem się dążyć do możliwości, które kiedyś wydawały się poza moim zasięgiem, przyjmując wyzwania z entuzjazmem i determinacją, które wydawały się obce, a jednocześnie ekscytujące. Trauma, która kiedyś mnie definiowała, przekształciła się w opowieść o odporności i sile. Choć cienie mojej przeszłości wciąż były obecne, nie miały już mocy, by mnie paraliżować. Zamiast tego stałem się żywym świadectwem możliwości zmiany, ucieleśniając wiarę, że nawet najgłębsze rany można przekształcić w symbole odwagi. Każde małe zwycięstwo było jak nuta w symfonii, harmonizując z melodią mojego nowego życia i wzmacniając moje przekonanie, że uzdrowienie nie jest liniowe, ale raczej piękną i rozwijającą się podróżą. Jednak w trakcie tej transformacji zastanawiałem się nad istotnym pytaniem, co tak naprawdę oznacza odporność w obliczu przeciwności. Ta myśl krążyła mi w głowie, zachęcając mnie do głębszego przemyślenia i zgłębienia niuansów mojej drogi. Czego tak naprawdę nauczyłem się o sile, wrażliwości i sztuce odbicia się? To refleksyjne zapytanie obudziło we mnie pragnienie, by nie tylko podzielić się swoją historią, ale także zgłębić istotę uzdrawiania i odporności, ustawiając scenę na to, co miało nadejść. Każda chwila spędzona w moich starych wzorcach była chwilą, którą mogłem w pełni wykorzystać, abrazując życie. Czułem się jak w mgle, niezdolny do dostrzegania żywych kolorów wokół mnie, każdy dzień przemykał w bezsilności, pochłonięty bólem i niezdrowymi cyklami. Jednak poprzez moje doświadczenie bliskiego śmierci odkryłem warstwy tej mgły, odsłaniając jasną piękność potencjału i możliwości, jakie życie ma do zaoferowania. Transformujące doświadczenia często przynoszą klarowność, prowadząc cię ku twojemu prawdziwemu ja. Zrozumiałem, że wnioski, które zdobyłem w tym kluczowym momencie, nie były tylko dla mnie. Były uniwersalne. Odzywają się w wielu z nas, którzy zmagają się z ciężarem przeszłych traum. Co by było, gdybym wcześniej potrafił dostrzec swoje wzorce? Jak wyglądałoby moje życie? Ta głęboka świadomość wzbudziła we mnie pilną potrzebę zmiany tych wzorców, by dać sobie łaskę uzdrowienia i wzrostu poza nie.
Teraz zapraszam Cię do refleksji. Jakie wzorce traumatyczne czujesz, że jesteś gotowy wypuścić? Zatrzymaj się na chwilę, a może nawet spisz swoje uczucia w dzienniku. Niech to będzie katalizatorem Twojej drogi do uzdrowienia. Pamiętaj, każdy krok, który podejmujesz, by uwolnić się od tych ciężarów, to krok w stronę pełni życia, tak jak ja nauczyłem się to robić w wyniku ogromnej wrażliwości i odwagi. Jeśli moja droga z Tobą współbrzmi, naciśnij lubię to, aby pokazać innym, że nie są sami na swojej ścieżce. Razem możemy zbudować wspierającą społeczność wokół uzdrowienia i transformacji. Subskrybuj, aby dołączyć do mnie w dalszym odkrywaniu tych głębokich wniosków i dzieleniu się sposobami, jak możemy wspierać siebie nawzajem. Dziękuję, że dziś jesteś częścią mojej historii. Twoja obecność wiele dla mnie znaczy. Do następnego razu przyjmij swoją drogę. Przed Tobą jeszcze wiele.